Dzień dobry. Witam w kolejnym odcinku Machinarium. Dzisiaj czuję, że będziemy się przez cały czas zajmować jednym. Chwilę, jeszcze włączę sobie stoper. Jeżeli uda mi się to zrobić... Dobra. W 15 minut będzie dobrze. Musimy chyba zrobić tak, żeby tutaj woda nie dopływała. Jakby to teraz tu zrobić? To na pewno musi być zatkane. Chyba. Jedźmy od tego. Jak to tu ma dostęp? Tędy ma dostęp. Tutaj tędy nie ma. Tutaj tędy ma. Tak? Oczywiście, że nie tak. Zawsze można ustawiać losowo. Ale losowo to nie ma tej satysfakcji. Tak więc. Chyba że tu nie jest potrzebne. I wtedy zrobimy tak. Na przykład tu. Może to muszę zrobić tak, żeby wszędzie nie dopływała, ale to jest przecież niemożliwe przy tylu tych. Słabo pamiętam. Nie no, tu musi być na pewno. Tu jest zatkane, tu jest zatkane, tu jest zatkane. A jak pojedziemy dalej, to tutaj może lecieć. Chwilę jeszcze, jakie tu jest polecenie dokładnie? Chyba że on mi nie powie. Aha. No dobra, nie będę was tym katował, przewinę to. Okej, dzień dobry. Dobra, tu jest gdzieś coś napisane na temat tego. Nie. Musimy się jakoś tutaj pomęczyć. Nie no, myślę, że lepiej będzie, jeżeli ja to zrobię sam. Później wam tylko pokażę, jak to powinno wyglądać. To do zobaczenia za chwilę. Nie jestem pewien, czy to chodzi o to, czy nie o to. Ale wyłączyłem 4. I nie wiem, czy muszę włączyć wszystkie, czy tylko jedno. Zaraz zobaczymy, czy tam woda do góry leci. Tak powinno wyglądać, jeżeli chcecie, żeby było tak jak u mnie, ale nie wiem. Teraz niby woda tu nie leci, tylko że muszę odzyskać radio, żeby on mi to wypompował.
Mam nadzieję, że tyle wystarczy tego. Tak jak to teraz jest. Że nie muszę wyłączać wszystkich. No jest niby napisane, że tylko to muszę wyłączyć. Muszę mieć 3. No to jest chyba gites, nie? Teraz by trzeba jakoś pomyśleć, żeby mu odzyskać to radyjko, żeby on tutaj to coś odkręcił, żeby tutaj było pusto. Tylko jak mu to odzyskać? Podejrzewam, że potrzeba... Znaczy na pewno jakoś tego kota musimy wziąć, żeby on tam wleciał do tego... Do tej tuby, od tego kolesia, co on w nią tak dmuchał i nie mógł przedmuchać, bo coś tam mu wlazło, najpewniej szczur. Tylko że też nie ma za bardzo jak go tutaj właśnie, kurczę, ten tego, nie? Figo fago. Taka sytuacja. Nie mam pojęcia. Potrzebuję pieniędzy. Ale pieniądze później dopiero mogę mieć. Co ja mogę teraz robić? Na dół jeszcze mogę iść. Na dole coś poszukam. Tu nie za bardzo mogę coś zrobić. O. Tu coś mogę? Nie. A tu? Wsadzę to tu. Też To? No nie wiem, kurczę. Czuję, że to będzie dość nudny odcinek. Nie mam żadnego pomysłu na nic.
Tak, też nie. Nie mam pojęcia. Najbardziej mnie interesuje, jak to zdobyć. Też nic tu się nie da zrobić. Z nim nie będę grał, nie ma po co. Nic już nie wygram. Chyba. Tu coś może da się zrobić? Nie? Też nie. Może to? Tu gdzieś coś. Ojej. Nie mam pojęcia. Ho, ho, ho. Na dół też chyba nie ma po co schodzić. Bo on tutaj też nie chce chodzić. Nie chce chodzić. Ale po co? No nie wiem. Trzeba wrócić do góry. Tutaj nie mogę zrobić nic. Chyba. Może tutaj mogę tą żarówkę wziąć. Nie. Dobra, chwila. Pójdę sobie wlać coś do picia i zaraz do was wracam. Dobra, jestem. Jeszcze może tutaj zrobię coś z tą babcią. Może nie pamiętam, jaką ona godzinę miała. Kółko 7. Na słoneczku chyba nikogo nie było.
Coś tu. Nie wiem, gwoździe mogę wziąć. Ciekawe, po co jest to. Tutaj jakiś koleś jest z tym czymś, ale nie wiem. To P9, no nie, to 9. No jak było, zrobimy. 9. O, tak. Że co mi to daje? Chyba nic. To coś mogę... No i tak się chowa. A coś pieniędzy. Pieniędzów. Chcą. A może wszystkie te rury muszę zablokować? Nie wiem. Gdybym ja tu mógł coś jeszcze zrobić. Jakiś haczyk też by się przydał może. Albo kij. Cokolwiek. O, to może coś jeszcze jest. Kurde. Problematyczne, że tak powiem. Bardzo trudne wyrazy znam. Jestem bardzo wykształcony, he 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 he, żartowałem. Och, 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 och. Tu coś. Nie da się.
Nie da rady. No może z gniazdkiem coś? No może tak. Może tak. Też nie. Ojeny. Będzie problem. Tak czuję. A nie chciałbym korzystać z podpowiedzi. I tak pewnie skorzystam jeszcze. Wolałbym nie. Tylko skąd ja ci wezmę słonecznik? Na razie nie mam. Przykro mi. Skoczę jeszcze tam na górę. O, jak on miał? Aha, muszę zrobić. On chyba miał na szóstą. Tutaj... O szóstej. Nie. Siódmej. Ósmej. Dziewiątej. Fuck. To miał ten... To której on miał? Chyba na pi miał. Dobra, Allah, chowaj się. Bo to jest chyba tak co dwa. W takim razie jak ten miał na pi. Na szóstą, tak? No żeż ty kurde. Na ósmą. Siódmą. Dziewiątą. Nie, no to jest ten wszystko on ma. Pff, dobra, babcię trzeba wysłać. Oszczędzę wam tego. Dobra. Tamten koleś do góry ma na tym czymś. Na szóstą. Ogólnie to teraz mam 25 FPS-ów, gra chodzi płynnie, jak wyłączę nagrywanie mam 60. Niech minie. Dobra, idź tam. No, dalej. Dobra. Tylko po co mi to? Wszystko.
O, odpowiedź. Okej. Fajnie. Przydało się. Dobra. Idziemy na dół. Tu nic. Dobra, na razie kończę odcinek. Dzięki, było ten fajnie. To na razie.